Dlatego dziś chcę powiedzieć ci dzięki, że jesteś, dzięki, że jesteś tu, dzięki, że jesteś, dzięki, że jesteś tu, dzięki, że jesteś, dzięki, że jesteś tu, dzięki, że jesteś, dzięki, że jesteś tu.
Właśnie, dzięki, że jesteś tu. Właśnie. Żyć, być, obecność. Zobaczcie, właśnie ta chwila pokazała nam, jak bardzo ważna w życiu jest obecność. Jak bardzo ważny w życiu jest spokój i życie razem. Często pochłonięci pracą zaczynamy żyć obok siebie i nawet nie zauważamy, że przestajemy żyć ze sobą. Byliśmy dziećmi korporacji. Jeśli ktoś z Was kiedykolwiek pracował w korporacji, wie, jak bardzo zabiera ona życie i jak potrafi je zdezorganizować. Kiedy urodziłam nasze bliźniaki wcześniaki, zauważyłam pewną zależność. Zrozumieliśmy, że naszym najważniejszym zadaniem w życiu jest nasza wzajemna obecność. A praca ma pomóc nam żyć, a nie możemy żyć dla pracy. Kiedy umawialiśmy nasze dzieci do lekarzy, zawsze zabieraliśmy ze sobą grafik, żeby wizyty dopasować do pracy. Błysk. Przecież nie praca jest najważniejsza. Dlaczego stawiam ją na pierwszym miejscu? Zaczęliśmy analizować. Więc jak pracować, żeby żyć? Własna działalność? Było milion pomysłów. Duże nakłady finansowe to nie byłoby to, co wtedy najbardziej by nas przerażało, ale znowu, tu znów trzeba by było poświęcić życie dla pracy. Mnóstwo spraw, załatwień, organizacji, odpowiedzialności. Znów żyć pracą? Nie, to znowu nie to. Widziałam ludzi, którzy pracowali w internecie. Zaczęłam analizować, zaczęłam szukać miejsca dobrego dla mnie i znalazłam. Dziś pracuję z każdego miejsca. W międzyczasie najpierw układam swoje życie, a potem w to wplatam swoją pracę. Ale codziennie, każdego dnia. Kilka punktów planu dnia wykonywanych systematycznie w międzyczasie potrafi doprowadzić do spektakularnych efektów. Bez własnej działalności, bez papierologii, bez grafików, bez mnóstwa spraw, które ciążyłyby na nas, gdybyśmy otwarli własną działalność. A przecież praca ma właśnie pomóc nam żyć.
Ale zanim zaczęłam budować swój biznes z DuoLife, musiała być decyzja. I co na niej zaważyło? Słuchajcie, miałam wybór. Powrót na etat, własna działalność albo coś nowego. Nie wyobrażałam sobie wyjść na 8 godzin, zostawić nasze wcześniaki, które borykały się z bezdechami pod czyjąś opieką. A potem co? Potem powrót do domu, zakasanie rękawów i znów praca w domu. A gdzie czas dla dzieci? Szczególnie te nastoletnie. Im pojawiały się różne problemy. Tu oczy trzeba było mieć szeroko otwarte, czyhało na nich dużo zagrożeń. Tu, kiedy moje dziecko ma problem, ja przestawiam wszystkie spotkania, dopasowuję swoją pracę do sytuacji i zawsze jestem z moim dzieckiem, kiedy tego potrzebuję. Bo tu najpierw układam swoje życie, a potem w to wplatam swoją pracę.
Właśnie. Wracając do tematu pozostawiania dzieci bez dechów. Pamiętasz, Sylwia, kiedy kiedyś wychodząc na etat o 5 rano włączył się monitor oddechu? Ja stojąc w progu, trzymając klamkę, zamarłem. W pierwszej chwili pomyślałem, że po prostu wyciągnąłeś dziecko z łóżeczka i zwyczajnie zapomniałeś wyłączyć monitor. Ale gdy nagle usłyszałem krzyk, mało nie łamiąc nóg po schodach, wybiegłem, wyciągnąłem dziecko z łóżeczka i ratowałem jego życie. A wiecie, co się wydarzyło później? Oddałem dziecko na ręce Sylwii. Ubrałem się i pojechałem do sklepu, oddalonego około 30 km od domu, bo wtedy jeszcze byłem kierownikiem sklepu i w tym dniu miałem inwentaryzację, za którą byłem odpowiedzialny. Oczywiście, możecie powiedzieć, że nie musiałem tam jechać. Oczywiście. Zapewne zostałbym zwolniony. I to zawsze wywoływało u mnie ogromny strach. I tutaj nasunęło się pytanie, czy tak właśnie powinno wyglądać nasze życie i czy to był mój priorytet danego dnia. To była kolejna sytuacja, która udowodniła, pokazała, że potrzebujemy całkowicie czegoś innego. Potrzebujemy coś zmienić. Bo za 20 lat jedynymi ludźmi, którzy będą pamiętać o tym, że pracowałeś do późna, będą wasze dzieci.
O nie, i tu wiedzieliśmy, że etat już odpada. Nikt nie będzie rządził naszym życiem. A własna działalność, wiecie, z tym, co mieliśmy już wtedy na głowie, wziąć jeszcze odpowiedzialność na siebie za działalność, którą dopiero co byśmy otwarli, za rozwój tej działalności, to mogło być już za dużo. Ja jako mama siódemki dzieci wiedziałam, że najlepszą opcją dla mnie będzie praca przez internet. Z domu, z wykorzystaniem mediów społecznościowych, no ale kompletnie się na tym nie znałam. A jednak potrzebowałam bezpieczeństwa, potrzebowałam wsparcia, systemu.
I mamy to, słuchajcie, polską firmę, czterech założycieli. Znacie to powiedzenie, co dwie głowy to nie jedna, ale co cztery to nie dwie. Ugruntowana pozycja firmy na rynku, poparta wieloma nagrodami i rankingami. Tego właśnie potrzebowaliśmy. Mało tego, firma, która dostarcza naszemu biznesowi narzędzi, materiałów do tego, żeby się rozwijać. Nie muszę nic sam tworzyć, nie ponoszę z tym żadnych związanych kosztów. Mam przygotowane całe zaplecze marketingowe. Ale to nie wszystko. Cała kwestia prawna związana z rozliczeniami, z biurokracją, z dokumentacją nie jest po mojej stronie. Dalej w tym wszystkim pomaga mi firma. Otrzymuję wsparcie w postaci infolinii. Ludzi, którzy pracują na infolinii, zawsze pomagają i odpowiadają na każde nasze pytanie. Nie muszę się na niczym znać. Otrzymuję gotowy sklep internetowy. Nie interesuje mnie żadne rozpatrywanie reklamacji, żadne wysyłki towarów. Dostaję wsparcie ludzi dosłownie od wszystkiego. I tutaj chciałbym Wam podziękować, bo Was właśnie nie widać, a wykonujecie kawał ogromnej roboty. I z tego miejsca właśnie chciałbym Wam podziękować.
Brawo!
O czym chciałbym jeszcze wspomnieć? Nie potrafię żadnego obcego języka. Nawet z polskim mam problem, jak widzieliście. Ale pomimo tego buduję biznes międzynarodowy, bo to firma dostarcza odpowiednich narzędzi, materiałów do tego potrzebnych. Zarabiam z krajów, w których jeszcze nigdy nie byłem. A jeżeli mówimy już o wynagrodzeniu, tutaj sami decydujemy o tym, ile będziemy chcieli zarabiać. Pamiętasz, Sylwia, jak pracując na etacie, pomimo wysokich zarobków etatowych, zawsze mieliśmy wrażenie, że zarabiamy po to, żeby pokryć rachunki i starać się odłożyć na wakacje, na które finalnie i tak nigdy nie jeździliśmy, bo zawsze wyskoczyło coś ważniejszego, zawsze coś było bardziej pilnego. Tutaj nie ma żadnego szklanego sufitu. Tutaj możecie zarabiać takie kwoty, o których nawet nigdy nie marzyliście.
I to powoduje, że nigdy nie czuliśmy się bezpieczniej. Pieniędzy wystarczy na wszystko, a do tego nikt nas nie zwolni z dnia na dzień, tak jak u ciebie to było, Sebastian.
Pamiętacie moje zaangażowanie podczas inwentaryzacji, po tym, kiedy ratowałem dziecko?
To był moment, kiedy zaważył i kiedy był COVID, zostałem zwolniony z dnia na dzień i nikt się nie zastanawiał, czy będę miał za co utrzymać rodzinę. Wtedy dziękowałem Sylwii, że nie zrezygnowała, pomimo tego, że ja na początku więcej przeszkadzałem niż pomagałem. Dzisiaj dziękuję jej, że się nie poddała, bo uczucie, kiedy wracacie zwolnieni z burzą mózgów, co zrobicie, jak utrzymacie rodzinę i słyszycie słowa witaj wolny człowieku, bezcenne.
Pamiętam też na etacie, kiedy chciałam się wybrać na urlop i musiałam dostosowywać urlop do całego personelu. A kiedy już wybrałam się na ten urlop, to czasem firma ściągała nas z tego urlopu, bo wydarzyło się coś ważnego. A teraz, następny slajd, o dziękuję. <laughs> A teraz wakacje mogę mieć wszędzie. To ja decyduję, kiedy pracuję. Ja zabieram telefon do swojej kieszeni i mogę pracować w każdej chwili. To wy decydujecie, kiedy pracujecie. A pamiętasz, Sebastian, chorobowe, opieka nad dziećmi? Pamiętam, jak rok temu, ponad rok temu rozchorowaliśmy się całą rodziną, słuchajcie. Wszyscy w nocy zaczęli wymiotować. Co prawda do rana zatrzymaliśmy wirusa. Megastin braliśmy jakby coś. Ale rano byliśmy wykończeni. I tak się zastanawialiśmy wtedy, co by było, jakbyśmy pracowali na etacie. No, L4 trzeba by było wziąć, tylko kto by miał siłę iść do lekarza. No więc urlop na żądanie. A że był okres przedświąteczny, to wszyscy by uznali, no tak, mają siódemkę dzieci, już sobie święta szykują. A wiecie, co robiłam jako regionalny kierownik personalny, kiedy występowała absencja pracownika? Zabierałam jednego z kierowników działów do samochodu i jechałam na kontrolę domową. I tak pomyślałam wtedy, że jakby tak ktoś przyjechał wtedy do mnie na taką kontrolę domową, to bym zapytała, czy przyszedł pomóc zrobić pranie. Nie wiem, czemu wszyscy byli dla mnie wtedy tacy mili. A co się tutaj dzieje, kiedy się rozchorujemy?
Co tutaj zazwyczaj dzwoni Magda Horochowik. Pyta się, jak się czujemy. Oczywiście doradza odpowiednią suplementację, odpowiednie dawki i każe nam się położyć i odpoczywać.
I to są właśnie wartości. To jest człowiek w centrum. Najpierw człowiek, potem zysk.
W korporacji słyszeliśmy wiele sloganów, jaki to człowiek jest ważny, ale nijak się miało to do rzeczywistości.
Zobaczcie, jakie tutaj macie wsparcie. Założycieli firmy i wielu ludzi, którzy za nimi stoją. Indywidualne podejście.
A w tym wszystkim, co tworzy dla nas firma, abyście mogli rozwijać się na własnych warunkach, aby na własnych warunkach tworzyć swój biznes, w tym wszystkim spotykają nas takie miłe rzeczy.
Pamiętam, na etacie tymi miłymi rzeczami były karty na siłownię i paczka słodyczy na święta.
<laughs> No nie, tutaj wyjeżdżamy na wyjazdy menadżerskie, dyrektorskie, wczasy all inclusive, całkowicie opłacane przez firmę. I wyobraźcie sobie Founders Club, luksusowy katamaran po chorwackim morzu ze współzałożycielami. Prowadzimy inspirujące rozmowy biznesowe, ale też poznajemy ich, tu wiemy, z kim pracujemy.
Do tego luksusowe samochody marki premium, Mercedes, BMW, Audi, już od pozycji kierownika zespołu. I tutaj właśnie doświadczamy życia.
Tu czujemy się docenieni, bo pracujemy po to, żeby żyć, a nie żyjemy po to, żeby pracować. I właśnie takiego życia razem, z nimi, dla nich, ze sobą życzymy Wam życia razem, a ja nazywam się Sylwia Marek.
I Sebastian Marek.
Dziękuję.
Krótko coś leży.